Dzień dobry Państwu. Geopolitycznie, odrobinę satyrycznie zacznę. Nosił wilk razy kilka, póki mu się ucho nie urwało, jak kiedyś Wojciech Mann przerobił stare przysłowie, przysłowia mądrością narodów. Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała i tak dalej, i tak dalej. Donald Trump, jak wiecie Państwo, nałożył na Kanadę, Meksyk, inne kraje cła. Cła, które można byłoby określić jako rozpoczęcie wojny handlowej. Również ma w planach przecież wojnę handlową z Unią Europejską. Donald Tusk w Brukseli wczoraj powiedział, że należy zachować spokój, rozsądek, reagować, nie tyle co się nie przejmować, ile podchodzić spokojnie do zagadnienia. To zresztą jest chyba najlepszy sposób prowadzenia polityki wobec niezbyt przewidywalnego, że tak to ujmę eufemistycznie, Donalda Trumpa, jak właśnie reagować w sposób spokojny, acz stanowczy. I tak też się stało, chyba te słowa przemówiły do też innych przywódców światowych, też i Donald Tusk mówił o tym wcześniej już, o tym, tej metodzie na Trumpa. Z prezydentką Meksyku Donald Trump rozmawiał mile, konkretnie, a efektem tej rozmowy było zawieszenie tych, nie wiem, karnych, żeby tak można to nazwać, ceł na Meksyk na najbliższy miesiąc. W Meksyku mieszka, nie przymierzając, nie wiem, sto trzydzieści do stu czterdziestu milionów ludzi. Może wszystkim Meksyk się kojarzy, nie wiem, w jakiś negatywny sposób, bo kojarzy się na pewno z kartelami, ale to jest jednak bardzo duże, potężne państwo o przecież długiej historii, bardzo interesującej, przepiękne zresztą, o różnorodnej faunie, florze, też i no, rozwinięte rolnictwo, i turystyka, i tak dalej, i tak, i tak dalej. No i mamy też Kanadę. Państwo potężne, którego produkcja przemysłowa, ciężkiego przemysłu, również spożywczego, też przecież wspierała Amerykę. Są to wszystko naczynia połączone. I nagle Trump postanowił, jak ta Zosia Samosia, gdzie teraz ja tu będę rządzić, wy będziecie robić to, co ja chcę. Ponakładał cła, więc przywódcy i Meksyku, i Kanady, i innych krajów zareagowali. W tym również Chiny, proszę Państwa, bo dowiadujemy się, że Chiny odpowiedziały cłami odwetowymi wobec Stanów Zjednoczonych. I nagle nasz pomarańczowy przyjaciel obudził się z ręką w białym naczyniu, które trzyma się pod łóżkiem niezbyt kontentny z tego, co narobił. I zaczął się teraz wycofywać z tych swoich ceł, że tu na miesiąc zawiesza, robi te swoje znane miny, nadyma się, opowiada, że on tutaj jednak chce się porozumieć, bo to przecież chodziło o to, że te kraje są odpowiedzialne, kraje, administracje tych krajów mają być odpowiedzialne za dostarczanie do Stanów Zjednoczonych substancji niedozwolonych, które rzekomo miały spowodować śmierć stu tysięcy Amerykanów. I że to te kraje są za to odpowiedzialne, szczególnie Chiny. No, proszę Państwa, wojna handlowa z Chinami, czy gospodarcza wojna z Chinami, pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, trwa przecież już od dawna, nie jest to żadna nowość. Ale jednak Chiny szukają jakiegoś porozumienia z Unią Europejską, z innymi krajami, mając świadomość, że nie przymierzając plus minus półtora miliarda Chińczyków, no trzeba wyżywić, prawda? Więc to są wszystko naczynia połączone i myślę, że Janusz biznesu z Florydy, czyli Donald Trump, nie do końca zrozumiał i rozumie geopolitykę, zamknięty w swojej banieczce tych biznesików, tu sprzedać, tu zarobić, wiecie, tu się kupuje, tu się sprzedaje, spada i coś tam, i takie różne wierszyki, pamiętam z bazaru to jednak. Proszę Państwa, zawiesza te cła wobec Kanady. Już rozmawiał z Justinem Trudeau, który też rozmawiał z nim miło i sympatycznie, przypominając mu, jak bardzo Kanada też wzmocniła swoją granicę, o uczestnictwie Kanady w wielu projektach, również militarnych Stanów Zjednoczonych. I to nie jest tak do końca prawda, że przemysł motoryzacyjny Kanady nie ma wpływu na przemysł motoryzacyjny w Stanach Zjednoczonych. I w końcu te dane, twarde dane makroekonomiczne, dotarły do naszego pomarańczowego przyjaciela. Jak to się popularnie mówi wśród młodzieży, ludzik dobiegł. Czyli nagle się Trump obudził i mówi, nakładamy cła na Kanadę, na Meksyk. E, ci jego niezbyt stabilni maga, którzy są wokół nich, ci sekciarze, wzięli, tak, nałóżmy te cła, wszyscy zniszczymy ich, Ameryka będzie golden age, będzie w złotym wieku, my będziemy panować. Po czym nałożyli cła, te państwa odpowiedziały pięknym za nadobne. Nagle się okazało, że zaczyna w Stanach się robić niesympatycznie. Pan Aureliusz z Nowego Jorku przysłał mi wczoraj maila z informacjami o tym, jak chociażby dystrybutorzy napojów gazowanych, tu nazwy nie mogę wymienić, bo nie mogę reklamować, ale znanej marki, bardzo znanej, chyba jednej z najbardziej znanych marek, Zaczęli się bać, że no, część z nich jest nielegalnymi migrantami, no ale koncerny powiedziały, staniemy po waszej stronie. Więc cały ten e, przemysł napojowy, e, który pomiędzy Meksykiem a Stanami egzystuje, tak? Jest to napój bardzo popularny w Meksyku, to wszystko się zaczęło chwiać. Cała gospodarka amerykańska zaczyna się chwiać, ponieważ deportacje, które się już zaczęły, powodują, że za chwilę zabraknie rąk do pracy. Też i tutaj sympatyk naszego kanału, pan Aureliusz, napisał też do mnie, że opiekunka do dziecka jego córki po prostu sobie nie przyszła. Zniknęła. No, nielegalna imigrantka. To jest może jeden przykład, tak? Ale już w, tak, w takich miejscach jak Nowy Jork to też zaczyna się odczuwać. Zamykane są na przykład różne bary, restauracje, takie knajpki narodowe, tak, azjatyckie czy inne, które były prowadzone przez nielegalnych imigrantów, w tej chwili znikają, bo się boją. To zaczyna pojawiać się w całych Stanach Zjednoczonych i myślę, że w ciągu kolejnych miesięcy, jeżeli Trump będzie się upierać przy tej polityce wyrzucania migrantów, problem będzie narastać. Ciekawostką jest, proszę Państwa, że gdzie jest takie przysłowie, powtarzam, przysłowie mądrością narodu, że gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. No i tu się pojawił, proszę Państwa, prezydent Salwadoru, który zaproponował Trumpowi, zresztą z dużym zainteresowaniem spotkało się to ze strony Marco Rubio, zaproponował, że salwadorskie słynne więzienie, Cecco chyba się nazywa, to jest takie centrum antyterrorystyczne, gdzie przebywa kilkanaście tysięcy członków różnych gangów, może przejąć tych niebezpiecznych przestępców, też członków gangów ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ to centrum detencji antyterrorystyczne może pomieścić blisko czterdzieści tysięcy osób i to bez żadnego problemu. To słynne więzienie otwarte w dwa tysiące, otworzyli je tak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Amnesty International tam również bardzo protestowało, że warunki w tym więzieniu są tragiczne, ale faktycznie oglądałem kilka materiałów na ten temat. Ciekawe miejsce, gdzie więźniowie muszą poruszać się w kuckach z założonymi na głowę rękoma.
No ciężkie więzienie, muszę powiedzieć, że faktycznie nie ma tam żadnej kontroli międzynarodowej. Ale w ten sposób Salwador może sobie handlować, bo zaproponował oczywiście odpłatnie Amerykanom, że może umieścić tych, których oni chcą deportować. W ten sposób prezydent Salwadoru chce parę groszy na tym zarobić, przypodobać się Trumpowi, ale to jest czysty biznes, tak? Czyli tak jak mamy Guantanamo, które ma też stać się takim obozem, tak prezydent Salwadoru proponuje, że o, tak, bo on walczy z przestępczością w dosyć zdecydowany sposób, niezbyt się pochylając nad takim drobiazgiem jak, jak prawa człowieka. I Trump bardzo chętnie, on lubi takich ludzi, bo to mniej więcej mentalnie są jego pokroju. Ale mili Państwo, wracając do samych, do samej wojny handlowej, wychodzi na to, że Trump e, przeliczył się. No ale gdyby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamał. I chyba dociera powoli do Trumpa, że jego wyobrażenie o imperium, czy tym, żeby rządzić światem, że nie wiem, wyślę gdzieś Muska, który powie w Europie głosujcie na A F D i tak się stanie. Zaczyna jednak nie działać ten koncept polityczny. Do Trumpa dociera, że polityka imperialna, czy próba jakiegoś, jakiegoś nowego kreowania świata, nowego porządku świata, kończy się mniej więcej na tym, że nagle, chociażby na przykład w Kanadzie, nałożone cła na Kanadę zintegrowały Kanadyjczyków. I tak jak mieli pretensje do Trudeau, tak teraz nawet ci, którzy go krytykowali, uważają, zachował się bardzo porządnie, bardzo właściwie. Zaczynają integrować społeczeństwo. Takie ataki handlowe, gospodarcze na poszczególne kraje powodują, że ludzie się jednoczą. Podobnie będzie w Europie, jest w Europie. Przywódcy europejscy spotykają się z Donaldem Tuskiem, którego widzą jako lidera tej nowej, integrującej się Europy. Widzą jako lidera i oni też mówią, nie boimy się was. Razem stanowimy naprawdę potęgę. Zresztą P K B całej Unii Europejskiej jest większy od Stanów Zjednoczonych. I się okazuje, proszę Państwa, że ten kolos, to wielkie imperium, największy kraj na świecie i tak dalej, największa armia, wcale nie jest taki potężny, jakby się mogło wydawać. Że nagle, kiedy kraje, na które nałożono cła, odpowiedziały pięknym za nadobne, to Ameryka okazuje się być bezradna, bezsilna. Że jednak potrzebuje tych krajów. Podobnie będzie, z, myślę, z kwestią migrantów.
nawet tych nielegalnych. Może to jest kwestia miesięcy, roku, ale szybciutko Stany Zjednoczone odczują brak rąk do pracy, brak zainteresowania, bo ci Amerykanie, obywatele Stanów Zjednoczonych, yy, którzy nie pracują, bo nie chcą, bo wolą zajmować się yy, może handlem ulicznym, tak to nazwijmy eufemistycznie, yy, handlując różnymi produktami nie do końca dozwolonymi, yy, raczej nie pójdą sprzątać, yy, raczej nie będą wykonywać yy, trudnych prac, nie wiem, w rolnictwie, w budownictwie, dalej będą robić to, co robią, będą, e, będzie większa konkurencja, dlatego że e, coraz więcej ludzi będzie chciało też z tego żyć, e, więc będą mieli też i problem, co się będzie wiązało z bardzo agresywnymi negocjacjami pomiędzy poszczególnymi grupami na ulicach, więc ta przestępczość będzie rosła i nagle za chwilę się okaże, że cała ta administracja MAGA nadmuchana przez pomarańczowego człowieka o kant kuli potłuc nie działa. Nie działa. Proszę Państwa, ani ekonomii, ani tej makroekonomii nie da się oszukać. Nie da się zrobić w dzisiejszych czasach niczego. Wie o tym, wie o tym przywódca Chin. Stąd też i Chiny próbują też na tym ugrać, pokazać, że innym krajom, zobaczcie, my jesteśmy razem z wami, zapraszamy do współpracy, róbmy razem biznes, niech te pieniądze się kręcą. To też jest taki ciekawy obraz tego. I gdzieś tam na samym końcu jest ta wyalienowana z tego wszystkiego Rosja, która dzisiaj zajmuje się niczym innym jak produkcją czołgów, wozów opancerzonych i co tam tylko jest potrzebne na wojnie, w zasadzie nie zajmując się niczym innym. Też taka karykatura państwa już się stała i ten Putin, który staje się drugoplanowy razem z tym swoim poplecznikiem Donaldem Trumpem. Ciekawie to wygląda, przyznacie Państwo. Zobaczymy, co będzie dalej, ale ja widzę pewne taką, pewną integrację państwa, państw, które w obliczu takiej agresywnej polityki Donalda Trumpa potrafią się zjednoczyć. Jeżeli już mówimy o układaniu nowego porządku świata, to wydaje mi się, że w nim raczej Ameryki nie będzie. A jeżeli będzie, to na uboczu. Pytanie, jak długo to przetrwa, jak długo Trump przetrwa, czy nie nastąpi moment, w którym Amerykanie mu powiedzą, wiesz co, jednak nie, jednak się musimy rozstać. Nawet nie chcę, żebyśmy zostali przyjaciółmi. Impeachment.
Na razie Amerykanie płacą za tę politykę, bo cła, ta polityka antymigracyjna, to wszystko powoduje, że rosną ceny w sklepach. Jeszcze bardziej. A najlepsze jest to, kiedy dziennikarka zapytała się, tam poglądałem taki materiał, zapytała się Donalda Trumpa, e, czy on sobie zdaje sprawę z tego, że, że ceny wzrosną. Przecież on obiecywał, że ceny, po, po, kiedy on zostanie prezydentem, zaczną w sklepach spadać. A na to on jej odpowiada, nie mogę niczego za, zagwarantować. Tego mu Amerykanie nie darują, bo liczą się portfel Amerykanów. Podobnie jest w Polsce, gdzie opowieści o tym, że P K B rośnie, że wiatraki, że Polska jest liderem w Unii, to jest wszystko prawda, ale to się w żaden sposób nie przekłada na życie zwykłego człowieka, który aż kipi złością, kiedy widzi na ekranach Mateckiego. Zresztą będę do tego tematu niebawem wracać. Dziękuję Państwu za uwagę. Rozglądziłem się trochę w porannym materiale. Widzimy się tradycyjnie o czternastej. Do zobaczenia.